Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Pozdrawiam Was, kochani, ciągle w tym wielkanocnym czasie. Myślę, że wiecie, że w Kościele świętujemy Wielkanoc. Tą niedzielę wielkanocną rozciągamy aż na 8 dni. I pomimo, że pewnie już dzisiaj ten dzień jest mniej taki uroczysty niż w niedzielę albo w poniedziałek, pewnie powoli trzeba się zbierać do szkoły <laughs> albo do pracy, ale pamiętajcie, że nasze świętowanie ciągle trwa. Zmartwychwstanie Pana Jezusa to tak ważne wydarzenie dla nas, najważniejsze w naszej wierze, że świętujemy je aż 8 dni, a potem przez jeszcze cały okres wielkanocny. I świętujemy też je w każdą niedzielę. I w ciągu tej oktawy, bo tak nazywamy te 8 dni świętowania, w Ewangelii czytamy o różnych spotkaniach Pana Jezusa Zmartwychwstałego. I dzisiaj mamy w Słowie Bożym o spotkaniu Pana Jezusa z Marią Magdaleną. Osobiście bardzo lubię tę Ewangelię. To było w ogrodzie, może rosły tam takie palmy, jak tutaj. Maria Magdalena w pierwszym momencie nie rozpoznała Pana Jezusa. Ona była pod krzyżem, widziała, jak Pan Jezus umiera, widziała, jak był złożony do grobu. Potem przed tym grobem czuwała, no i przyszła w niedzielny poranek i zobaczyła, że grób jest pusty. No i płakała. No nie dosyć, że Pan Jezus umarł, to teraz nawet nie ma Jego ciała. No i spotyka Pana Jezusa i rozpoznaje Go dopiero, kiedy On zawoła ją po imieniu. Najpierw zapytał ją, czemu płaczesz? Pamiętaj o tym, jak będziesz następnym razem płakać, albo będzie ci smutno, że dla Pana Jezusa to jest ważne, że On cię o to pyta i się troszczy, czemu płaczesz. No właśnie, ale rozpoznaje Go po imieniu, kiedy On ją woła po imieniu. Ty też masz swoje imię, pewnie masz jakieś takie formy tego imienia, które lubisz, jak ktoś ciebie tak woła, a może są takie, których nie lubisz. To dzisiaj cię zapraszam, żebyś tak spróbowała posłuchać, jak Pan Jezus cię woła. Jakiej formy twojego imienia używa, jak ci się wydaje. No i Maria Magdalena też odpowiada Panu Jezusowi, ona tak zdrobniale mówi do niego Rabbuni, to zdrobniale nauczycielu. A jak ty lubisz Pana Jezusa wołać? <laughs> Jak dzisiaj w modlitwie go zawołasz? Jakie masz dla niego imię? Jak go wezwiesz? Zapraszam cię dzisiaj właśnie do takiej modlitwy. Pozdrawiam was serdecznie. Z Bogiem.